Cześć moi mili, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tank models kropka p l. Bohaterem dzisiaj, dzisiejszego unboxingu będzie model niemieckiego czołgu dowodzenia na bazie Panzer trzy w wersji D jeden. Jest to <clears throat> dawno ukazany model od polskiej firmy First to Fight z serii wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. I on umknął mojej uwadze, a jest to bardzo ciekawy model. Co prawda mój kanał niedługo kończy dwa lata, a on się ukazał wcześniej, więc proszę o wyrozumiałość. Po prostu umknął ten model mojej uwadze. Ukazał się przynajmniej cztery lata temu, może trzy, więc mam tutaj usprawiedliwienie dla siebie. I dzisiaj obejrzymy sobie właśnie ten model. Tak prezentuje się pudełko. Z drugiej strony znajdziemy wzór malowania. Producent podaje nam tak samo, tutaj sugeruje nam kolory farb, jak i również firmy, jakimi należało, jakich, jakich należałoby użyć do tutaj pomalowania. I mini instrukcję, taką mini mini, jak zmontować i częściowo skleić ten model, ponieważ ten model można też tylko i wyłącznie na wcisk złożyć. Jest to po prostu model z serii Click-Clack, prosty model do sklejenia, ale powiem Wam, niektóre elementy początkującym, pierwszym takim jako pierwszy model, mogą troszeczkę przysporzyć problemu. Jak każdy, powiem Wam, pierwszy model. Mamy tutaj, to jest numer siedemdziesiąt pięć, w pudełku znajdziemy jeden model. Ta seria tutaj jeszcze, jak się ukazywała w tamtych latach, jest tylko w języku polskim. Oczywiście model jest dołączony do gazetki wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. Znajdziemy tutaj rys historyczny, jeżeli chodzi o kampanię niemiecką na terenie Polski. Znajdziemy też, mam nadzieję, gdzieś opis jednego z dowódców oraz archiwalne zdjęcia. No i tutaj mamy po środku właśnie jak pomalować ten model. Etapy malowania, składania, troszeczkę większą instrukcję oraz zdjęcie archiwalne tego czołgu. I tutaj tak, producent pokazuje nam model czołgu pomalowany w jeden kolor, czyli tak zwany German Grey. A z ostatnich badań, jak i również w książkach, o czym pisałem, też podałem źródło, jeżeli chodzi o malowanie niemieckich czołgów do końca kampanii tysiąc dziewięćset czterdziestego roku na Facebooku.
Jak będziecie chcieli mój profil firmowy znaleźć na Facebooku, po prostu należy wpisać małpa tankmodels i powinno Wam wyrzucić mój profil firmowy. Wszystkie czołgi w tym okresie, do końca kampanii francuskiej, były malowane w dwubarwny kamuflaż od roku trzydziestego chyba szóstego lub trzydziestego siódmego. E, tu mamy monografię tego czołgu, zdjęcia e, opracowane przez Roberta Rychalskiego. No i mamy tutaj Panzer trzy A, Panzer trzy D, D jeden, jedno zdjęcie archiwalne z fabryki. Tutaj nie widać kompletnie, jak ten czołg był malowany, ale tutaj już można dopatrzyć się, albo jest to zabrudzenie, albo właśnie dwubarwny kamuflaż. Tu mamy czołg Panzer trzy D. Nie widzę tutaj anteny, ale jest opisany jako D jeden, bo ta antena to taka trzepakowa była. Jak tu zwrócicie uwagę, na tyle kadłuba był zamontowany nad płytą silnikową. Teraz sobie lukniemy do pudełka, co zawiera ten model, co zawiera ten zestaw raczej. I zaraz zobaczymy jedną rzecz, bo akurat jestem na etapie malowania i częściowego sklejania modeli z serii Wrzesień trzydzieści dziewięć, jak i z serii W A W, która ukazuje się nakładem tutaj firmy I B G. Czyli mamy First to Fight i I B G zafundował nam po prostu taką serię prostych w montażu modeli. O, jak upierdliwa ta kalkomania. I tutaj tak, do zestawu mamy dołączony taki mm, kalkomanię, która ukazywała się taka ogólna i była wrzucana do wszystkich modeli niemieckich. Po prostu same białe krzyże, bez żadnej numeracji. Więc tutaj nie ma co dużo rozmawiać na ten temat, poprawiono się i tak prezentuje się dokładnie zestaw. Ja jestem w trakcie sklejania i malowania już modeli z września trzydziestego dziewiątego i tu jest naniesiony dwubarwny kamuflaż. To jest Panzer trzy, z tego co pamiętam od D, od First to Fight. Tutaj mam Panzer trzy w wersji A od firmy I B G serii W A W. Już częściowo tam pomalowałem, ale tutaj będzie kolejne etapy. Jak widzicie, bandaże jeszcze nie są pomalowane, gąsienice nie są pomalowane.
I tak samo pokażę Wam od serii W A W Stuga Aus zero, można powiedzieć. To jest wersja, można powiedzieć, prototypowa Stuga, która ukazała się właśnie od I B G. I ten Stug jest pomalowany tutaj na jednolity szary niemiecki kolor. No i teraz będą kolejne prace. Tak prezentuje się układ jezdny, dość skomplikowany. A teraz przechodzimy do oglądania tego zestawu. Z tym, że teraz zmienię po prostu pozycję kamerki. Na pierwszy plan wkracza ramka oznaczona A, na którym znajdziemy elementy w dużej mierze elementy związane z dołem kadłuba. Tak prezentuje się sam kadłub. Tu mamy uproszczony właśnie ten układ jezdny, który znajduje się już na kadłubie, więc te elementy są już na miejscu, nic tutaj nie robimy. Tu mamy bolce, które umożliwiają nam złożenie góry z dołem. Mamy tutaj od razu element tyłu silnika, gdzie już rury wydechowe, cały układ wydechowy jest na miejscu, nic go nie wklejamy. Następnie mamy kopułkę dowódcy, granatniki tutaj mamy, które montujemy na tył, reflektory, dwie anteny, które są niestety położone, jak i również właśnie tu chodzi o to, że w tym modelu widzimy tutaj jest lewar, jak i również wentylacja silnika, którą montujemy po bokach tyłu kadłuba. I kolejna tu jest, z tego co pamiętam, chyba lampka tylna. Tak, to jest lampka, którą montujemy na tyle czołgu. Tak prezentuje się ramka A. Teraz ramka B, proszę bardzo. No i tutaj został wprowadzony innowacyjny układ jezdny, który nie we wszystkich modelach dalej został, jeżeli chodzi o niemieckie modele, kontynuowany. Tak prezentuje się <clears throat> ten dość skomplikowany układ jezdny, który jest bardzo podobny do układu jezdnego Stuga. I zaraz Wam pokażę. Tak prezentuje się właśnie układ jezdny do Stuga i zaraz Wam pokażę również koła napędowe. Są bardzo zbliżone do siebie.
Czyli tutaj mamy właśnie dość duże, płaskie koła, rolki podtrzymujące i oczywiście ażurowe koło napędowe, napędowe, napinające, tak? No i mamy cztery tutaj koła jezdne i zaraz sobie porównamy z tym pancerem. Tutaj tak samo mamy cztery koła, cztery pary, czyli razem osiem kół po jednej stronie, jeżeli chodzi o wózki, po dwa. I tu mamy bardzo właśnie ciekawą rzecz. To jest element, który jak przymocujemy to od strony wewnętrznej, tak mi się przynajmniej wydaje, że to jest element, który montujemy od strony, nie, to jest strona, tu jest strona zewnętrzna. Wkładamy, wklejamy tutaj koło napinające, koło napędowe i następnie, jak widzicie, tu jest takie wcięcie w układzie jezdnym i w to miejsce wklejamy właśnie rolki podtrzymujące, przepraszam, układu jezdnego. Tak prezentuje się ramka. To jest ramka B. No i mamy ramkę C, gdzie znajdziemy górę kadłuba, częściowo już wyposażoną, ale lewarek jest odwrotnie. Ja ostatnio miałem zastrzeżenia do modelu Grilla, który miał gąsienice zapasowe, jak i również właśnie lewar już ułożone na błotniku. I powiem Wam, tam są one bardzo spłaszczone, no i nie najlepiej to wygląda. Lewarek już wygląda trochę słabo i moim zdaniem First to Fight powinien kontynuować, że pewne elementy są oddzielnie. Tutaj jeszcze tak, tu mamy, o przepraszam, tu mamy taki klocek drewniany, który podkładamy pod lewar i jego należy pomalować w kolorze drewna. Tu mamy stopień do wchodzenia do wozu bojowego, który też jest dość uproszczony, bo on jak się wywija na, na zewnątrz, podnosi się, to troszeczkę inaczej powinien wyglądać. Więc nie wiem, czy taki element nie powinien być oddzielnie. Mamy łopatę, można ją przeżyć. Oczywiście jest gaśnica. Kolejne narzędzia. No i tak prezentują się klapy silnikowe. Tu są koła napinające i napędowe, które wklejamy. Tak wyglądają od zewnętrznej strony.
Tu mamy z kolei płytę przednią, yy, strona kierowcy, jak i również yy, radiotelegrafisty strzelca. I tu trzeba zwrócić uwagę, że ten czołg nie jest wy, wyposażony w po prostu karabin maszynowy znajdujący się w kadłubie. Tu jest antena trzepakowa. No jest dość dużo elementów, które musimy tutaj wyciąć, tą antenę. Tak prezentuje się, tu mamy te podpórki, które przyklejamy, montujemy do kadłuba. I zaraz jedną rzecz Wam zwrócę uwagę. Tu mamy elementy wieży. I teraz tak, <clears throat> to jest imitacja słaba uchwytów dla załogi do wchodzenia. Tu powinny być proste takie z drutu wykonane uchwyty, a tu mamy taką prowizoryczną imitację. Tak prezentuje się góra. Wszystkie niestety klapy są pozamykane. Tu mamy jarzmo armaty. No i armata składa się z działa, jak i również z dwóch karabinów maszynowych, które, patrzę, są tutaj. Tu mamy właśnie lufę, jak i również dwa karabiny M G. Gdzie to jest? O, teraz będzie dobrze widać. Nie widzę żadnych skurczy. I teraz Wam pokażę jedną rzecz, która mnie dość mocno zaskoczyła. To jest trójka, tak? Panzer trzy. I teraz jak sobie ustawimy Panzer trójka Stuga od Wawa. Następnie tu mamy tak samo trójkę z serii W A F i Panzer trójkę D od First to Fighta. No to tak to trochę te, trochę te, e, powiem Wam, rozmiary. Ta jest najkrótsza. Najdłuższa jest wersja D jeden. No a tu mamy kolejne e, modele. Troszeczkę Wam postaram się przybliżyć. Ten jest pierwszy, jaki malowałem właśnie w kamuflaż. Jest troszeczkę za ciemny moim zdaniem ten szary. Tu już dużo lepiej to się e, składa. Bardziej mi pasują te kolory. Tym bardziej, że na przykład e, tak prezentuje się e, Panzer dwójka, która jest nałożony, ma kamuflaż. No i mam w tej chwili jeszcze e, Panzer jedynki.
Wersja B i wersja A. I one będą w ten sposób. Jedynie w kamuflażu nie, nie wiadomo, czy Stug, ta wersja prototypowa, miała naniesiony dwubarwny kamuflaż. To są rzeczy, które na razie mają tylko i wyłącznie kamuflaże nałożone, jeszcze nie są do końca wycieniowane, złoszowane i małe jakieś eksploatacyjne rzeczy będą naniesione wyeksploatowania. W każdym razie tak, a to jest oczywiście Panzer dwa D. Tu mamy przód. Panzer C jest zaokrąglona. No i tutaj powiem Wam, mam taki mały ból zęba, jeżeli chodzi właśnie o rozmiary tych pojazdów, no bo moim zdaniem powinny one nie, nie powinny tak odbiegać od siebie, jak widzieliście. Nie jestem znawcą od Panzer trójek, dopiero się za nie za, zabrałem, no ale w każdym razie, jeżeli ktoś się zna na Panzer trójkach, miło by było, gdyby wypowiedział się w komentarzu. Jeżeli podobają Wam się filmy, które robię, <clears throat> zapraszam do subowania oczywiście kanału. Jeżeli chcecie być informowani na bieżąco o nowościach na kanale, zapraszam również do kliknięcia dzwonka. Możecie również wesprzeć mój kanał, link macie zawsze w opisie. No i oczywiście zapraszam Was do mojego sklepu modelarskiego. Adres znajdziecie również w opisie. Wszystkie modele First to Fight, W A F staram się, żeby były na miejscu dostępne, więc jeżeli wpadniecie do sklepu w Alejach Ujazdowskich, nie ma najmniejszego problemu z zakupem tych modeli. Ewentualnie możecie zamówić je przez internet. Adres strony też jest w opisie, ale ogólny adres do strony właśnie mojego sklepu to jest w w w kropka tankmodels kropka p l. Bohaterem dzisiejszego unboxingu był czołg Panzer trzy Ausf D jeden, niemiecki czołg dowodzenia. I był to numer siedemdziesiąty piąty z serii wrzesień tysiąc dziewięćset trzydzieści, tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam czołgiem.